I to jest proceder, o którym mówią rolnicy, mówią w mediach społecznościowych, mówią na protestach, chociażby w piątek, na proteście w Nysie, w moim województwie opolskim, w moim okręgu wyborczym. Rolnicy spotkali się przed jedną z polskich firm, która ich zdaniem sprowadza kukurydzę z Ukrainy. I na czele koncernu tego, które zdaniem rolników opolskich sprowadza ukraińską kukurydzę, stoi nie kto inny jak były poseł i senator Polskiego Stronnictwa Ludowego, działacz PSL-u pan Komorowski. W tym koncernie również pracuje jako prezes Polskich Młynów pan Waldemar Pawlak. Polskie Stronnictwo Ludowe, które w sposób cyniczny składa wniosek o odwołanie pana ministra rolnictwa i rozwoju wsi Henryka Kowalczyka, milczy, kiedy w ciągu ostatnich kilku miesięcy zadajemy proste pytanie. Czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego stojący na czele firm handlujących zbożem, tak właśnie jak w Goświnowicach w Nysie, w powiecie nyskim, kupowali zboże ukraińskie, czy rzepak ukraiński, czy polskie? PSL tutaj milczy. Szanowni Państwo, ktoś to zboże w Polsce importuje. Jeżeli rozmawiam z rolnikami z Namysłowa i widzę, przychodzą do mnie z płaczem i pokazują mi zrywane kontrakty na odbiór polskiej kukurydzy przez koncerny. Zrywane i płacone są jeszcze odszkodowania, bo się opłaca niektórym koncernom sprowadzać kukurydzę z Ukrainy. To jest płacz wielu polskich rolników. I na to, szanowni państwo, nie może być zgody. Dlatego w ramach procedury ochrony polskiego rynku, interesów polskiego rolnika, wszczęcie procedury postępowania wyjaśniającego po to, żeby stworzyć mechanizmy handlowe, jeżeli chodzi o Unię Europejską, ochrony polskiego rolnika, z inicjatywy pana ministra Zbigniewa Ziobro jest absolutnie fundamentalne z punktu widzenia bezpieczeństwa żywnościowego i ochrony polskich rolników.